Wiem, kiedy to pan będzie operował hamulcem roboczym, czy
Przewoźnicy, którzy przewożą dzieci do szkół, do przedszkoli, mają coraz bardziej nowoczesne, bezpieczne autokary. Ale ufaj i kontroluj. Jest to wspaniała akcja WITD, gdzie praktycznie wszystkie autobusy, busy, które przewożą dzieci do szkół, będą poddane kontroli stanu technicznego.
W porządku, można go odpuścić? Odpuszczone? Dobra.
Kujawsko-Pomorski Inspektorat Transportu Drogowego jak co roku rozpoczyna akcję Bezpieczna droga do szkoły. Chcemy mieć pewność, że nasze dzieci, które będą podróżowały, będą miały to bezpieczeństwo zapewnione. Dlatego też korzystamy z mobilnej linii diagnostycznej oraz z zaprzyjaźnionych stacji kontroli pojazdów. W ubiegłym roku skontrolowaliśmy około 420 autobusów, z czego 42 były wyłączone z ruchu.
Dobra, panie kierowco, i teraz
2 września rozpoczęcie inauguracja działań kontrolnych ukierunkowanych na kontrolę stanu technicznego autobusów, autokarów, które wykonują przewozy dzieci i młodzieży do szkół i placówek wychowawczo-szkolnych. I idealna okazja do weryfikacji stanu technicznego, kondycji, trzeźwości kierowców oraz uprawnień. Okazja idealna również do zaprezentowania poradnika dla opiekunów, nauczycieli, rodziców, poradnika szkolnego Bezpieczna wycieczka szkolna, gdzie nasi eksperci wnieśli wkład do tego, aby wycieczka, planowanie, przebieg wycieczki odbywał się zgodnie z zasadami.
No, pani redaktor, no przede wszystkim no, nie podlega dyskusji, tak?